Na sesję. Zanim otworzę obrady, bardzo bym prosił o wyciszenie lub włączenie telefonów. Oraz taka dodatkowa moja prośba na przyszłość, gdyby ktoś z uczestników przybyłych tutaj na sesję chciał rejestrować, ja widzę, że tutaj jest pan, który rejestruje sesję, to bardzo bym prosił o wcześniejsze tylko poinformowanie o tym przed sesją, że będzie to rejestrowane jeszcze oprócz tych nośników, które my tutaj mamy, żeby rejestrować dzisiejszą sesję. Otwieram czwartą sesję Rady Miejskiej w Szklarskiej Porębie. Na podstawie listy obecności stwierdzam prawomocność obrad i przedstawiam projekt porządku obrad. Punkt pierwszy. Sprawozdanie z restrukturyzacji spółki Sport Szklarska Poręba spółka z o o. Punkt drugi. Sprawozdanie burmistrza Szklarskiej Poręby z realizacji planu sprzedaży nieruchomości w roku dwa tysiące czternastym ze szczególnym uwzględnieniem lokali stanowiących część wspólnot mieszkaniowych oraz podwórek budynków sprzedanych z gruntem po, pod obrysem budynku. Punkt trzeci. Sprawozdanie z działalności bieżącej i podejmowanych działań przez Miejski Ośrodek Kultury, Sportu i Aktywności Lokalnej w Szklarskiej Porębie w pierwszej połowie dwa tysiące piętnastego roku. Sprawozdanie, punkt czwarty. Sprawozdanie z działalności referatu promocji miasta i podejmowanych działań promocyjnych w pierwszej połowie dwa tysiące piętnastego roku. Punkt piąty. Informacja o pracach Rady Powiatu Jeleniogórskiego przedstawiona przez radnego Rady Powiatu wybranego z okręgu wyborczego w Szklarskiej Porębie. Punkt szósty. Sprawozdanie burmistrza Szklarskiej Poręby <clears throat> o działaniach podejmowanych w okresie międzysesyjnym. Punkt siódmy. Sprawozdanie z działalności Komisji Rady Miejskiej w Szklarskiej Porębie w okresie międzysesyjnym. Punkt ósmy. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Punkt dziewiąty. Wnioski i zapytania mieszkańców Szklarskiej Poręby. Punkt dziesiąty. Rozpatrzenie projektów uchwał. To jest projekt w sprawie nabycia nieruchomości położonej w Szklarskiej Porębie, projekt w sprawie dzierżawy nieruchomości położonej w Szklarskiej Porębie przy ulicy Plac Sportowy, projekt uchwały w sprawie ustanowienia prawa nieodpłatnego użytkowania nieruchomości położonej w Szklarskiej Porębie przy ulicy Szpitalnej jeden, projekt w sprawie przystąpienia do opracowania Miejskiego Planu Zagospodarowania Przestrzennego dla terenów w obszarze ulic Piastowskiej, Waryńskiego, Matejki i Jeleniogórskiej w Szklarskiej Porębie, projekt uchwały w sprawie nieuzgodnienia wezwania do usunięcia naruszenia prawa, projekt w sprawie ustalenia jednolitego tekstu Statutu Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Szklarskiej Porębie. Punkt jedenasty. Przyjęcie interpelacji radnych. Punkt dwunasty. Odpowiedzi na interpelacje. Punkt trzynasty. Wnioski i zapytania radnych. Punkt czternasty. Sprawy różne. Czy radni wnoszą jakieś uwagi do przedstawionego planu obrad?
Czy może pan burmistrz? Proszę bardzo.
Chciałem prosić o wprowadzenie do posiedzenia dzisiejszej sesji dwie uchwały. Trzy uchwały są? Trzy. Proszę podać uchwałę przewodniczący. Nie. Okej. Trzy, trzy uchwały. Proszę bardzo. I pierwsza w sprawie zmiany wieloletniej, wieloletniej prognozy finansowej miasta Szklarskiej Poręby. Macie Państwo te uchwały, yy, wszyscy posiadacie je. Drugą uchwałę w sprawie dzierżawy nieruchomości położonej w Szklarskiej Porębie przy ulicy Piastowskiej. I trzecią uchwałę w sprawie zmiany uchwały budżetowej miasta Szklarskiej Poręby na rok dwa tysiące piętnasty.
W związku z tym, że jest y, propozycja zmian porządku obrad i rozszerzenia porządku obrad o te wymienione przez pana burmistrza uchwały, proszę o y, to, abyśmy teraz przegłosowali y, te zmiany. Kto z Państwa jest za proponowanymi zmianami w porządku obrad? Proszę podnieść rękę do góry. Dziękuję. Jednogłośnie przyjęto zmiany porządku obrad. Yy... Przypominam mieszkańcom, którzy chcieliby zabrać głos w punkcie wnioski i zapytania mieszkańców Szklarskiej Poręby o wpisywanie się na listę mówców. Lista jest wyłożona przy wejściu do sali. Proszę o sprawozdanie z restrukturyzacji spółki Sport Szklarska Poręba, spółka z o o, pana sekretarza miasta Feliksa Rosika.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przedstawiam sprawozdanie burmistrza z restrukturyzacji spółki Sport Szklarska Poręba. Na początku kilka informacji wstępnych ogólnych. Spółka powstała na podstawie uchwały pięćdziesiąt siedem przez sześćset sześćdziesiąt przez dziesięć Rady Miejskiej w sprawie wyrażenia zgody na utworzenie spółki, a następnie akt założycielski spółki został sporządzony dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku. Do rejestru w Krajowym Rejestrze Sądowym została zarejestrowana pod pozycją trzydzieści siedem sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć.
Podstawowy statutowy cel działalności to jest realizacja zadań ważnych dla rozwoju miasta Szklarska Poręba w zakresie działalności sportowej, edukacyjnej i wydawniczej, w tym w szczególności organizacja i obsługa zawodów sportowych. Struktura wspólników. Miasto Szklarska Poręba jest jedynym wspólnikiem. Dotychczasowa działalność spółki. W latach dwa tysiące dwunastym i dwa tysiące czternastym spółka zorganizowała i przeprowadziła zawody sportowe Pucharu Świata w narciarstwie biegowym Szklarska Poręba Jakuszyce, zawody narciarskie pod nazwą Pre-Uphill Trophy w dwa tysiące jedenastym roku i Uphill Trophy w dwa tysiące dwunastym roku, rowerowy przejazd promocyjny Miast Przyjaciół Radiowej Trójki na trasie Szklarska Poręba Augustów, dwukrotnie festiwal rowerowy oraz współorganizowała inne imprezy sportowo-rekreacyjne w mieście. Program restrukturyzacji. Koncepcję restrukturyzacji sport burmistrz Szklarskiej Poręby przedstawił Radzie Nadzorczej i Zarządowi czwartego maja dwa tysiące dwunastego roku, a tę koncepcję w formie pisemnej przedłożył piątego maja dwa tysiące dwunastego roku. I może żebyśmy wiedzieli, na czym ta koncepcja polegała, to pozwolę sobie ją przedstawić. Pan Jacek Jaśkowiak, prezes spółki Sport Szklarska Poręba. W nawiązaniu do wcześniejszych rozmów dotyczących rozbudowy stadionu na Polanie Jakuszyckiej zasadnym wydaje się połączenie spółek Sport Szklarska Poręba oraz Maraton. W obecnych uwarunkowaniach własnościowych spółka Maraton w przeciwieństwie do C O S-ów nie uzyskuje wsparcia Ministerstwa Sportu i Turystyki. Maraton współpracuje z licznymi związkami sportowymi w Polsce. Utworzenie silnego podmiotu, który zarządzałby infrastrukturą sportową w postaci stadionu lekkoatletycznego i stadionu na Polanie Jakuszyckiej, a jednocześnie byłby bazą treningową dla polskich i zagranicznych sportowców, wydaje się jak najbardziej właściwym rozwiązaniem. Taki silny gospodarczo podmiot mógłby być również zapleczem organizacyjnym oraz personalnym dla organizacji imprez sportowych, w szczególności zawodów Pucharu Świata w biegach narciarskich i ewentualnie również w biatlonie. Wstępnie najbardziej racjonalnym rozwiązaniem wydaje się zakup udziałów spółki Maraton przez spółkę Sport Szklarska Poręba i następnie połączenie tych spółek. Proszę zatem pana prezesa o przygotowanie koncepcji funkcjonowania spółki powstałej w wyniku połączenia i dokonanie wyceny spółki Maraton. Proszę przygotować założenia do rozpoczęcia negocjacji z zarządem spółki Maraton oraz jej udziałowcami. Ważne jest też skoordynowanie działań spółki Sport Szklarska Poręba, spółki Maraton oraz działań prowadzących przez miasto Szklarska Poręba w zakresie pozyskiwania środków na rozbudowę stadionu na Polanie Jakuszyckiej z Urzędu Marszałkowskiego oraz Ministerstwa Sportu i Turystyki.
Przyjmujemy założenie, że celem działań jest zbudowanie silnego podmiotu dysponującego infrastrukturą sportową oraz noclegową dla organizacji obozów treningowych polskich i zagranicznych sportowców. Dzięki prowadzonej działalności podmiot ten powinien finansować utrzymanie infrastruktury sportowej. Jednocześnie podmiot ten powinien służyć jako zaplecze personalnej organizacji dla organizacji zawodów sportowych, które będą narzędziem promocji Szklarskiej Poręby. Z uwagi na uwarunkowania formalno-prawne podmiot ten powinien być spółką gminną, bowiem w innym przypadku nie jest możliwe finansowanie inwestycji ze środków Urzędu Marszałkowskiego i Ministerstwa Sportu i Turystyki. Podmiot ten byłby czymś na kształt jednostki organizacyjnej Centralnego Ośrodka Sportu, przy czym właścicielem byłaby gmina. Upoważniam pana prezesa do podjęcia negocjacji z zarządem oraz udziałowcami spółki Maraton i podjęcie działań, które pozwoliłyby dokonać wyceny spółki Maraton. Zasadnym wydaje się przyjęcie następującego harmonogramu. A. Podpisanie listu intencyjnego określającego zamiar zakupu stu procent udziałów spółki Maraton. B. Wycena spółki Maraton. C. Koordynacja działań obu spółek po podpisaniu listu intencyjnego. D. Zakupienie udziałów i połączenie obu spółek. Z poważaniem burmistrz Grzegorz Sokoliński, do wiadomości Rada Nadzorcza. dwudziestego czwartego maja i jeszcze wcześniej koncepcję restrukturyzacji spółki Sport przedstawił prezes spółki Sport, przy czym koncepcja ta jest zbieżna z założeniami do koncepcji, tyle że bardziej uszczegółowiona i nie wiem, czy jest zasadne przeczytanie jej, czy można to pominąć. Natomiast miasto dla realizacji zamierzeń w określonej koncepcji poczyniło następujące działania. dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwunastego. Zawarcie porozumienia pomiędzy miastem Szklarska Poręba, województwem dolnośląskim i Polskim Związkiem Narciarskim w sprawie współpracy dotyczącej organizacji i dofinansowania organizacji Puchara Świata w narciarstwie biegowym w Szklarskiej Porębie i tutaj jest wskazana rola spółki Sport. Następnie drugiego lutego dwa tysiące trzynastego zawarcie w Harrachowie porozumienia o współpracy pomiędzy Polskim Związkiem Narciarskim, województwem dolnośląskim, miastem Szklarska Poręba, a, a Czeskim Związkiem Narciarskim, krajem Liberec, Libereckim i miastem Harrachov w sprawie wspólnego działania na rzecz organizacji w Szklarskiej Porębie i Harrachowie zawodów sportowych rangi światowej oraz komplementarnej rozbudowie infrastruktury sportowej. I dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku podpisany został list intencyjny w sprawie współpracy na rzecz podejmowania działań mających na celu rozbudowę infrastruktury sportowej na Polanie Jakuszyckiej w Szklarskiej Porębie, podpisany pomiędzy miastem Szklarska Poręba, województwem dolnośląskim a ministrem sportu i turystyki.
I nadmienię, że budowa ośrodka biatlonowego, biegowego i biatlonu w Szklarskiej Porębie Jakuszycach znajduje się w programie inwestycyjnym o znaczeniu szczególnym dla sportu Ministerstwa Sportu i Turystyki finansowanych z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej. I teraz szóstego września dwa tysiące czternastego pan Jacek Jaśkowiak na posiedzeniu Rady Nadzorczej przedstawił koncepcję wykupienia zorganizowanej części przedsiębiorstwa spółki Maraton wraz z know-how przez spółkę Sport. Uzasadnieniem prezentowanej koncepcji były następujące czynniki: zgodność ze strategią rozwoju sportu w mieście Szklarska Poręba, możliwość uzyskania dotacji ze środków Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej na rozwój bazy sportowej, najbardziej racjonalny sposób przejęcia i prowadzenia przez spółkę miejską stadionu Maraton, a w szczególności utrzymanie kontraktów spółki Maraton oraz podstawa do efektywnego funkcjonowania spółki Sport. Szacował, że cena zakupu wyniesie czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Rada Nadzorcza pozytywnie zaopiniowała koncepcję, zwróciła uwagę na konieczność sporządzenia rzetelnej wyceny aktywów mających być przedmiotem zakupu, zastrzegając weryfikację wyceny i podjęła stosowną uchwałę. Na kolejny wniosek prezesa spółki Sport skierowany do Rady Nadzorczej w sprawie uzyskania opinii odnośnie trybu nabycia przedsiębiorstwa spółki Maraton, to jest na podstawie artykułu pięćdziesiąt pięć prim Kodeksu Cywilnego z, wyłączeni-, z wyłączeniami i procedury nabycia, Rada Nadzorcza wyraziła stanowisko, określając równocześnie kwotę czterysta tysięcy złotych jako kwotę maksymalną. trzydziestego października dwa tysiące czternastego roku Zgromadzenie Wspólników Sport Szklarska Poręba podjęło na wniosek zarządu i, pozysk-, i po uzyskaniu pozytywnej opinii Rady Nadzorczej uchwałę wyrażającą zgodę na nabycie od spółki Przedsiębiorstwo Maraton zorganizowanej części przedsiębiorstwa sp-, tej spółki za kwotę nieprzekraczającą czterystu tysięcy złotych. Podając kwotę graniczną, Zgromadzenie Wspólników wzięło pod uwagę wartość rzeczowych składników majątkowych przedsiębiorstwa spółki, to jest maszyny, urządzenia, przedmioty nietrwałe i zapasy, wycenioną przez rzeczoznawcę majątkowego Robert Karwicki Posesja B I S, operat z października dwa tysiące czternastego roku na dwieście trzydzieści trzy tysiące dwieście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy oraz wycenę wartości przedsiębiorstwa Maraton wraz z know-how w oparciu o metodę dochodową z dyskonso-, z dyskontowanych przyszłych strumieni pieniężnych wykonaną przez Centrum Ekspertyz Gospodarczych w Poznaniu, operat z września dwa tysiące czternastego roku na siedemset dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt trzy złote i trzydzieści groszy. trzydziestego października przedsiębiorstwo Maraton Spółka z o o złożyło spółce Sport ofertę sprzedaży przedsiębiorstwa spółki Maraton za kwotę czterystu tysięcy złotych.
dwunastego listopada dwa tysiące czternastego roku Rada Miejska w Szklarskiej Porębie podjęła uchwałę numer pięćdziesiąt siedem przez siedemset cztery przez dwa tysiące czternaście w sprawie dzierżawy nieruchomości położonej w Szklarskiej Porębie przy ulicy Plac Sportowej, na mocy której to uchwały wyraziła zgodę na przeznaczenie do dzierżawy na okres dwudziestu pięciu lat nieruchomość gruntową zabudowaną, oznaczoną tutaj wszystkie działki wymienione o powierzchni tysiąc sześćset dziesięć metrów kwadratowych położone przy ulicy Plac Sportowy oraz wyraziła zgodę na odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy dzierżawy ze Sport Szklarska Poręba Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Prezes spółki Sport na początku listopada dwa tysiące czternastego roku przedstawił Radzie Nadzorczej spółce Maraton projekt umowy sprzedaży zorganizowanych składników majątkowych spółki Maraton spółce Sport. dwudziestego szóstego, jeszcze siedemnastego listopada Rada Nadzorcza rozpatrywała te wnioski i dopingowała czy monitorowała tryb nabycia tego przedsiębiorstwa. Bez tutaj nie było rezultatu. A dwudziestego szóstego listopada prezes spółki Sport złożył rezygnację ze stanowiska w zarządzie. Również dwudziestego szóstego listopada i dziewiątego grudnia odpowiednio dwaj członkowie Rady Nadzorczej złożyli rezygnację z członkostwa w Radzie Nadzorczej. Środki na podwyższenie kapitału zakładowego w wysokości trzystu pięćdziesięciu siedmiu tysięcy złotych zapisane w budżecie miasta na rok dwa tysiące czternasty w celu właśnie zakupu przedsiębiorstwa Maraton nie zostały wniesione w roku budżetowym dwa tysiące czternastym do spółki, a w budżecie miasta na rok dwa tysiące piętnasty nie zostały przewidziane środki na podwyższenie kapitału zakładowego spółki Sport, które by umożliwiły zakup zorganizowanych składników majątkowych spółki Maraton. Po objęciu funkcji burmistrza Szklarskiej Poręby wybranego trzydziestego listopada dwa tysiące czternastego roku burmistrz pan Mirosław Graf, pełniący równocześnie funkcję Zgromadzenia Wspólników spółki Sport, skoncentrował się o, na ustanowieniu organów spółki celem zapewnienia funkcjonowania tej spółce. trzydziestego grudnia skompletował Radę Nadzorczą, która następnie szesnastego stycznia tego roku dokonała wyboru prezesa zarządu. Zatem organy spółki stanowią Zgromadzenie Wspólników Burmistrz Szklarskiej Poręby, Rada Nadzorcza w składzie Władysław Szurek przewodniczący, Dawid Skowron zastępca, Elżbieta Gac sekretarz. Zarząd pani Kinga Jaworek prezes.
Obecnie prezes przygotowuje dokumentację wnioskową do zarejestrowania zmian w K R S-ie, oświadczenie o rozwiązaniu umowy zlecenia na prowadzenie obsługi finansowo-księgowej spółki, występuje o przejęcie dokumentacji statutowej i finansowej celem jej prowadzenia w siedzibie spółki w Szklarskiej Porębie. Przejmuje i zabezpiecza majątek spółki, który został zakupiony na potrzebę organizacji zawodów Pucharu Świata, a po zawodach został złożony w trzech miejscach. Na górze piętro przy ulicy Krasińskiego, które wykorzystuje K S W I K po prawej stronie od klatki schodowej, na ulicy Turystycznej osiem po Wamarze, to są takie rzeczy bardziej gabarytowe i mniej wartościowe, i w Urzędzie Miejskim przy ulicy Buczka dwa. Najpóźniej w miesiącu marcu burmistrz zamierza odbyć zgromadzenie, zwyczajne zgromadzenie wspólników, którego przedmiotem będzie rozpatrzenie i zatwierdzenie rocznych sprawozdań, czyli skwitowanie działalności spółki za rok dwa tysiące czternasty. I spółka obecnie będzie funkcjonować pod adresem Szklarska Poręba, ulica Buczka dwa, czyli na terenie Urzędu Miejskiego. I to są te działania restrukturyzacyjne w zakresie organizacji, natomiast co do restrukturyzacji majątkowej są rozważane w dalszym ciągu celowość połączenia tych spółek oraz, co najważniejsze, ewentualna cena zakupu, jeśli ta koncepcja przejdzie, spółki, zakupu spółki Maraton. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania? Bardzo proszę. I pan Kamil.
Ja się chciałem zapytać, z jakiego powodu pan prezes Jaśkowiak zrezygnował z przewodnictwa?
Złożył, nie, nie, dwudziestego szóstego nie był jeszcze wybrany prezydentem, ponieważ chyba dopiero w drugiej turze został wybrany trzydziestego.
W drugiej turze.
Także tu chyba to nie to było przyczyną, ale miał, no, złożył rezygnację. Oświadczenie złożył o rezygnacji, nie, nie wyjaśniał.
Chciałbym zapytać, jak dzisiaj wyglądają negocjacje ze spółką Maraton? Czy dalej jest podtrzymywana koncepcja połączenia dwóch spółek i prowadzenia działalności na bazie placu sportowego, tych budynków hotelowych i stadionu?
W miesiącu styczniu były kilkakrotne rozmowy pomiędzy burmistrzem Szklarskiej Poręby z udziałem Rady Nadzorczej oraz panem prezesem Krzysztofem Sokołowskim, prezesem spółki Maraton. I negocjacje są prowadzone.
Czy jeszcze ktoś może chciałby zadać jakieś pytanie? Czy ktoś...
Ja bym może słowo, <clears throat> tak jak powiedział pan sekretarz, podczas prowadzonych negocjacji, głównie dotyczących finansów, my chcielibyśmy teraz jeszcze, jeszcze tego upubliczniać.
Bardzo proszę, panie Piotrze.
szóstego lutego kolejne spotkanie.
Czy jeszcze są jakieś pytania? Jeżeli nie ma, no to dziękujemy.
Dziękuję.
Żeby nie było, żeby nie było tutaj jakiejś dwuznaczności. Tam, no, tak jest w biznesie, że podczas, na pewno idą negocjacje w dwie strony, no bo są dwa podmioty. Jeden to, jednym to jestem ja, który dbam o gminne pieniądze, i drugą stroną jest biznes. W związku z tym myślę sobie, że zostaniecie Państwo powiadomieni w odpowiednim czasie.
Yy, Radny Ginter, bardzo proszę.
Ja w ogóle chciałbym wyrazić zadowolenie, że rozmowy tego typu są prowadzone, bo jak sobie przypominamy, w trakcie kampanii wyborczej padały zupełnie inne oświadczenia ze strony obecnego pana burmistrza. Także tylko należy się cieszyć, że, że ta spółka istnieje i prawdopodobnie będzie istnieć, czego wszystkim nam życzę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze?
Ad vocem.
Bardzo proszę.
Tutaj nie widzę żadnego związku. Nie widzę żadnego związku, bo mm, czy będzie spółka yy, istniała ze swoją nazwą spółka sport, to jest całkiem inna niż będą istniały struktury i sposób finansowania jej. Więc ja bym tych spraw albo nie łączył, albo był bardziej precyzyjny.
Rozumiem, że to wszystko. W takim razie przechodzimy do drugiego punktu. Sprawozdanie burmistrza Szklarskiej Poręby z realizacji planu sprzedaży nieruchomości w roku dwa tysiące czternastym ze szczególnym uwzględnieniem lokali stanowiących część wspólnot mieszkaniowych oraz podwórek budynków sprzedanych z gruntem pod obrysem budynku. Yy, sprawozdanie przedstawi pani Anna Gawełczak.
Dzień dobry. Plan sprzedaży nieruchomości na rok dwa tysiące czternasty.
Bardzo proszę radnych, przepraszam, bardzo proszę radnych o nieprzeszkadzanie w obradach. Dziękuję.
Plan sprzedaży nieruchomości na rok dwa tysiące czternasty zakładał przychód na poziomie dwa miliony dziewięćset tysięcy czterysta siedemdziesiąt sześć złotych. Miał być on uzyskany ze sprzedaży zarówno nieruchomości zabudowanych, jak i niezabudowanych w trybie przetargowym, nieruchomości niezabudowanych w trybie bezprzetargowym, jak i sprzedaży lokali i nieruchomości gruntowych w trybie artykułu dwieście dziewięć a.
W dwa tysiące czternastym roku osiągnięto dochód w wysokości milion dwieście siedem, dwieście siedemdziesiąt siedem tysięcy pięćset dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy ze sprzedaży nieruchomości w trybie przetargowym. Sprzedano wówczas, e, nieruchomości Caritas dwa, działki na ulicy Krasińskiego, Odrodzenia, Mickiewicza, Armii Czerwonej i Sikorskiego. Ponadto dwudziestego szóstego listopada rozstrzygnięto pozytywnie przetarg na sprzedaż nieruchomości zabudowanej przy ulicy Objazdowej dwa na kwotę osiemset siedemdziesiąt osiem tysięcy dwieście dwadzieścia złotych, a szesnastego grudnia roz-, rozstrzygnięto pozytywnie przetarg na sprzedaż również nieruchomości zabudowanej przy ulicy Franciszkańskiej dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden na kwotę pięćset dziesięć tysięcy. Jednakże akty sprzedaży tych nieruchomości zostały przesunięte na styczeń dwa tysiące piętnastego roku i nie zostały ujęte tutaj jako przychód ze sprzedaży roku dwa tysiące czternastego. E, Jeżeli chodzi o sprzedaż lokali gminnych, sprzedano w dwa tysiące czternastym roku trzydzieści trzy lokale w budynkach wspólnotowych. E, Wśród tych lokali dwanaście lokali stanowiło sprzedaż ostatniego lokalu i tym samym wyszliśmy jako gmina ze wspólnoty w dwunastu budynkach. Przychód ze sprzedaży tych lokali stanowił kwotę stu dziewięćdziesięciu siedmiu tysięcy pięćset sześćdziesięciu dziewięciu złotych siedemdziesięciu ośmiu groszy i w najbliższych dziewięciu latach przyniesie dodatkowo czterdzieści sześć tysięcy pięćset czterdzieści jeden złotych dziewięćdziesiąt cztery grosze plus odsetki. To jest przychód ze sprzedaży ratalnej, ponieważ część w tej chwili lokali sprzedawana jest w trybie sprzedaży ratalnej rozłożonej na dziesięć równych rat rocznych. E, Pozostało do sprzedaży, Państwo prosili o, tutaj o dodatkowe informacje, więc pozostało do sprzedaży dwieście czternaście lokali w stu siedmiu budynkach wspólnotowych. Taki mamy zasób, jeżeli chodzi o wspólnoty mieszkaniowe, o lokale we wspólnotach mieszkaniowych. E, Dokonano czterech regulacji w budynkach. To nie, czy, nie stanowi przychodu ze sprzedaży, jednakże pozwala nam na dodatkowe sprzedaże lokali. Takie regulacje w dwa tysiące czternastym roku dokonane zostały w budynkach na Wolności dziewięć, Gimnazjalna jeden, Objazdowa cztery i Cicha sześć. I już w styczniu dwa tysiące piętnastego roku na Wolności dziewięć została dokonana kolejna sprzedaż lokalu. Jeżeli chodzi o dochód ze sprzedaży gruntów w trybie artykułu dwieście dziewięć a, czyli dla wspólnot mieszkaniowych, których grunt został sprzedany wcześniej po obrysie budynku, przychód ten stanowił pięćdziesiąt dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt cztery złote i czterdzieści pięć groszy. Sprzedano siedem takich nieruchomości na Wojska Polskiego dwadzieścia pięć, Armii Krajowej siedem i Armii Krajowej jedenaście, Jedności Narodowej piętnaście, Jedności Narodowej dziesięć, Plac Sportowy cztery i Słowackiego dwa. Pozostałych podwórek, które mamy zliczone, ujawnione, jest osiemdziesiąt trzy nieruchomości. Pozostałe przychody ze sprzedaży, y, stanowiły sprzedaży właśnie z, y, gruntów w trybie bezprzetargowym, zamiany nieruchomości, jak i przekształcenia prawa użytkowania wieczystego we własność. Y, Patrząc na uzyskane dochody, jest to kwota łączna tych wszystkich przychodów milion osiemset pięćdziesiąt cztery tysiące sześćdziesiąt cztery złote i sześćdziesiąt sześć groszy i stanowiła ona sześćdziesiąt trzy przecinek dziewięćdziesiąt dwa procent planowanego przychodu. Tak jak powiedziałam wcześniej, to te dwa ostatnie akty notarialne, które zostały, znaczy przetargi, rozstrzygnięte przetargi w dwa tysiące czternastym roku, których akty przesunięto na styczeń, spowodowały nie, niezrealizowanie w stu procentach planu. Natomiast ten przychód, który został dopisany w styczniu, to jest milion trzysta osiemdziesiąt osiem tysięcy dwieście dwadzieścia złotych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy któryś, ktoś z radnych ma może jakieś pytania? Ja chciałem spytać w takim razie, ile podwórek, bo to jest taka dość ważna kwestia, jeżeli chodzi o te podwórka budynków, które były sprzedane po obrysie, ile w tej chwili jest przygotowywanych do sprzedaży takich podwórek, czy ile, jak, jak to wygląda mm, zgłoszonych może wspólnot, które chciałyby takie podwórka wykupić? Jak to na tą chwilę wygląda?
I wysłaliśmy zawiadomienia do ponad sześćdziesięciu y, wspólnot. Y, mówię zawiadomienia, były to pierwsze pisma informujące o tym, że wspólnota posiada tylko grunt pod, po obrysie budynku i że gmina jest zainteresowana sprzedażą. Y, z części nie otrzymaliśmy odpowiedzi, natomiast w kilkunastu przypadkach w tej chwili już są zaawansowane wnioski w trybie sprzedaży, ponieważ no, sprzedaż podwórek dokonuje jeden pracownik, więc zadecydowaliśmy, że najpierw zostaną te wnioski, które, które wpłynęły w stu procentach, czyli mówimy tutaj o podpisach wszystkich mieszkańców, zostaną zrealizowane i następnie będziemy przechodzić do kolejnego etapu. Wcześniej w dwa tysiące czternastym roku wszystkie nieruchomości, w których mieliśmy problem, czyli albo po prostu nie reagowali na nasze wezwania, bądź kategorycznie odmówili do nabycia nieruchomości, były przekazane.